Nie bój się słuchać ludzi, z którymi się nie zgadzasz, bo najgorsze decyzje możesz podjąć wtedy, kiedy jesteś zbyt pewny swoich przekonań. A jedyny sposób, żeby to przetestować, jest konfrontacja z innym spojrzeniem. Zdarza się czasem, że odrzucimy coś, zanim jeszcze to otworzymy. Jak film, który wyłączysz, bo przecież już sam tytuł mówił ci, że to nie dla ciebie. A przecież czasem taka treść potrafi otworzyć w głowie przestrzeń, o której nie miałeś pojęcia. Wysłuchaj po to, żeby poznać inny sposób myślenia. Jakbyś miał zobaczyć mapę, która wytycza drogi, których jeszcze nie widziałeś. Bo nawet jeśli masz inne zdanie, dostajesz informację. Jeśli nie o tym, co robić, to przynajmniej o tym, czego nie robić. Bo mądrość to nie jest pewność. Mądrość to ciekawość. Bo dopóki chcesz zrozumieć, nie stajesz się fanatykiem. A fanatyzm zaczyna się tam, gdzie kończy się ciekawość. Dlatego warto czasem posłuchać tych, którzy nawet według ciebie gadają głupoty, bo gdy słuchasz nowych idei, twój mózg zwiększa plastyczność i buduje nowe połączenia. Ale problem jest w tym, że większość nie słucha. Większość czeka, żeby odpowiedzieć. Szukamy potwierdzeń. To jakbyś dyktował redakcji, co ma się znaleźć w jutrzejszej gazecie. Zero zaskoczeń. Tylko to, co już znasz i to, co chcesz przeczytać. Bo gdy fakt nie pasuje do narracji, próbujemy go odepchnąć na siłę. A internet to tylko pogłębia. Bo internet to nie jest świat. To lustro. Jeśli interesujesz się samochodami, zobaczysz tam tylko samochody. Jeśli polityką, zobaczysz tam tylko ludzi myślących jak ty. I dlatego każdy dziś ma swój internet. A jeśli ma swój internet, to też ma swoją prawdę. I może dlatego jest ci coraz trudniej dogadać się z sąsiadem, bo sąsiad też ma swoją prawdę. Nawet jeśli jej nie rozumiesz. Bo prawda bywa wielostronna, jak kamień, inny z każdej strony, choć przecież ten sam. Voltaire powiedział kiedyś: nie zgadzam się z tobą, ale będę bronił twojego prawa, byś to powiedział. Dlatego zrozumienie zaczyna się dopiero wtedy, kiedy przestajesz walczyć o rację i zaczynasz słuchać po coś więcej niż odpowiedź. Nie musisz wygrać rozmowy, wystarczy, że ją zrozumiesz, bo racja nie rozwija. Ciekawość zawsze. I podsumowując słowami Epikteta, natura dała nam dwoje uszu i jedne usta, żebyśmy więcej słuchali niż mówimy.